Teraz robimy unpacking jednej z najbardziej niezbędnych rzeczy w mojej pracy, którą zapomniałam w Tajlandii. To oczywiście statyw. Mieszkając w Tajlandii, ja zawsze, słuchajcie, przy sobie mam dwa. Jeden w torebce, a drugi po prostu w aucie, gdybym zapomniała wziąć ze sobą do torebki. Więc to jest model Ulanzi MT44 i używam go już bardzo długi czas, nawet wymieniłam jeden, jeden mi się zepsuł, a tak generalnie one są bardzo dobrej jakości. Tutaj ściągamy taką, otwieramy. O, możemy sobie tutaj przypiąć telefon. Ten jest taki jeszcze ciężki. O, i teraz w końcu nie będę musiała tutaj nagrywać. Proszę bardzo. Polecam. <laughs>